Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym dać takie świadectwo dla tych osób, które kiedyś może były we wspólnocie, a w jakiś sposób dziwny albo nie wiem, odeszły i teraz jakby borykają się z tym, czy może zrobiły dobrze, czy może nie. I chciałabym coś od siebie na temat tego dodać, bo mam pewne doświadczenie życia. I otóż chodzi o to, że jeżeli osoby, które były we wspólnocie i na przykład w jakiś sposób same odeszły i wydaje im się, że może źle zrobiły, to chcę tym osobom powiedzieć, żeby sobie nie wyrzucały tego, że źle może zrobiły, bo nigdy w chrześcijaństwie nie ma tego, że źle, a trzeba patrzeć na to pozytywnie. Widocznie ten twój czas nadszedł, że masz już tam nie być i była taka wola Boża. Zawsze trzeba kierować się tym, że Pan Bóg wie, co robi. Jeżeli nawet jestem przez pewien czas w jakiejś wspólnocie, to czuję i wiem, że Pan Bóg tego chce, żebym tam była dla jakiejś misji. Bo każdy z nas ma pewną misję do wypełnienia w tym życiu i dlatego chce mnie tam. A gdy przychodzi czas taki, że nagle podejmuję tą decyzję rozumem swoim, że już nie, że teraz może co innego, po prostu i odchodzę, to nie jest to, że źle zrobiłam, tylko każdy ma wolną wolę. Przecież Bóg dał rozum i wolną wolę, więc mam prawo podejmować decyzje i przede wszystkim iść w drugim też kierunku. I życie nie polega przede wszystkim na tym, a zwłaszcza w chrześcijaństwie, żeby, powiem tak w przenośni, trzymać się w życiu jednego stołka. Że jak już jestem w tym, to mam do końca życia to samo robić. To nie jest tak. Bo życie na ziemi by stało się, nie wiem, nudne i naprawdę człowiek by chyba oszalał, jakby tylko to samo robił w życiu. Dlatego nie wyrzucaj sobie tego, że odeszłeś, odeszłaś ze wspólnoty i teraz Czy dobrze zrobiłam, czy źle zrobiłam. Nie, po prostu oddaj to Jezusowi, jak mówił ojciec Dolindo, Jezu, Ty się tym zajmij i koniec. I bądź sobą i nie wyrzucaj sobie, że może, a może źle zrobiłem, bo odeszłam i teraz co mam zrobić? Odeszłaś, to odeszłaś. Po prostu ufaj Bogu, że przyjdzie taki moment, że On ci da następną misję do wypełnienia na tej ziemi. Tylko ufaj. Już Jezus do siostry Faustyny powiedział: wystarczy, byś mi ufała. Jezu, ufam Tobie, a wszystko będziesz miała. To jest powiedzenie, najświętsze powiedzenie. Tak mi się wydaje. A dam taki przykład mojego świadectwa, kiedy właśnie w 2017 roku, pamiętam ten dzień, byłam na Jasnej Górze w Częstochowie i przyszła mi taka myśl, żeby zapytać na różańcu Maryję, Boga, żeby prosiłam o odpowiedź, czym jest niebo. I muszę wam powiedzieć, że modląc się po Jasnej Górze, chodząc po wałach, cały czas miałam na myśli, czym jest niebo tu na ziemi. I chyba 3-4 dni chodziłam z tym i chcę powiedzieć, że Bóg patrzy na duszę, która jest cierpliwa. Jeśli okaże cierpliwość, On da odpowiedź i przyjdzie z odpowiedzią. Tylko cierpliwość może pokazać, że Bóg przyjdzie ci z odpowiedzią. Modląc się, szukałam, czym jest niebo na ziemi. I oczywiście na Jasnej Górze w Częstochowie, takim sanktuarium w środku Polski, nie otrzymałam odpowiedzi. Ale zaraz wam powiem, ta odpowiedź przyszła, ale gdzie i w jakim momencie, to było zadziwiające. Zmroziło mnie samą, bo byłam w drodze do zabawy błogosławionej Karoliny, wtedy na 18, pamiętam, czerwca. I to nawet chyba 17 już byłam w tej zabawie. Dokładnie, bo pamiętam datę, bo to był mój dzień.
I kiedy byłam w tej zabawie, całkiem niby przypadek, ale w życiu chrześcijanina nie ma przypadków, weszłam sobie do kościoła, usiadłam w ciszy w ostatniej ławce i tam zaczęłam sobie tam w ciszy być. No i była sobie pielgrzymka, jak to przyjeżdżają latem pielgrzymi, żeby się coś dowiedzieć. Pielgrzymują po sanktuariach. I młodzież siedziała tam z przodu, a chyba wtedy nawet proboszcz, kustosz sanktuarium był i opowiadał o błogosławionej Karolinie. No i dziękowałam Bogu, bo mówię, byłam chyba pierwszy raz wtedy, to się dowiem trochę historii na temat błogosławionej Karoliny. I muszę powiedzieć, że słuchałam tej historii i ciekawa sprawa, to co w Częstochowie na pytanie szukałam, dziwny przypadek, Pan Bóg w jakiś sposób zadziałał przez proboszcza. Właśnie w opowiadaniu do młodzieży poddał taki przykład, czym jest niebo. Normalnie możecie sobie wyobrazić, jak może to kogoś zmrozić, jak szukasz nagle i po kilku dniach to pytanie słyszysz gdzie indziej. I on dał odpowiedź. To było normalnie w pierwszej chwili dla mnie taki zachwyt, że zamierałam. Zaniemówiłam z zachwytu. I otrzymałam w taki sposób odpowiedź, czym jest niebo na ziemi. To można przyrównać, nie trzymaj się jednego stołka. Że w życiu powinno się zmieniać, w życiu chrześcijanina, i różne rzeczy Pan Bóg podsuwa po to, żebyś po prostu pełnił misję, żeby coś się działo. Bo tak samo jest w niebie. Ten ksiądz powiedział, w niebie jest właśnie w taki sposób, że jak już jesteś w niebie, będziesz, to idziesz i się stale coś zmienia.
To znaczy odkrywasz coraz to lepsze i nowsze, ciekawe rzeczy. I on tak dodał, że gdyby w niebie miał się znaleźć i miało być stale tak samo, to on by wolał iść do czyśćca, że byłoby ciekawiej. Więc niebo jest tym, że stale jak będziesz, to coś nowego w Bogu będziesz odkrywać. I dlatego masz tak żyć tu, na ziemi, będąc w Bogu, odkrywając coraz to lepsze, nowe rzeczy. Nowe w świetle ewangelizacji, żeby nie trzymać się stale jednego, tylko jedno w życiu robić, a jednak iść krok wyżej, bo jednak w Jezusie dojrzewamy i Jezus prowadzi nas małymi krokami. Krokami ku dojrzałości chrześcijańskiej i wyżej, i wyżej, a jeżeli cię prowadzi wyżej, to chce cię mieć bardzo blisko siebie. I każdy ma nas w życiu, wiadomo, swoją własną drogę. I jeden jest Jezus, ale każdego z nas w inny sposób prowadzi. Jednego tą, drugiego tą drogą, a trzeciego jeszcze inną. Ale każdego chce doprowadzić do siebie, żeby być blisko Niego. Więc nie zajmuj się tym, jeśli odeszłeś, odeszłaś od wspólnoty i teraz marzysz i może zastanawiasz się, cierpiąc, czy dobrze zrobiłam. Nie, nie ma tego w chrześcijaństwie. Poodeszłaś, dziękuj Bogu, że Bóg ci pozwolił podjąć taką decyzję i żyj dalej szczęśliwie, radośnie. Ciesz się tym, co dzisiaj masz. Ciesz się i raduj każdą chwilą i dziękuj. Przede wszystkim dziękuj Bogu za każdy dzień i uwielbiaj Go.
A zobaczysz, że Pan Bóg sam będzie cię prowadził i coraz wyżej i widocznie przede wszystkim też należy myśleć tak, że jeżeli Pan Bóg coś zabiera albo coś zmienia w twoim życiu, to nie dlatego, że chce gorzej, a chce lepiej, chce więcej ci dać. Jeszcze nigdy nie było, że Bóg coś zabrał, a dał coś gorszego. Zawsze jest w życiu, jak pamiętam z doświadczenia, że jeżeli Pan Bóg w życiu coś zabiera, to daje więcej. Chce po prostu dać więcej, ale nie tak od razu, bo trzeba okazać w tym cierpliwość. To też mówię z doświadczenia. Jeżeli okażesz Bogu cierpliwość, ja patrząc na Jego krzyż, wytrwałość, bo tylko Jezus na krzyżu jest najbardziej cierpliwy i tam znajdziesz największą cierpliwość, jaką tylko możesz mieć, to zobaczysz, że w pewnym momencie Bóg ześle ci łaskę inną i będziesz tylko dziękować Bogu już, że jesteś, gdzie jesteś w Nim i już nie będziesz żałować tego, że stamtąd odeszłaś. Dlatego dziękuj Bogu za chwilę, za rozum, że umiesz podejmować decyzje i nigdy nie żałuj tego, co zrobiłaś. Bo nie ma w chrześcijaństwie tego. Zrobiłaś, zrobiłem, zrobiłam. I dobrze. Dlatego jest jak jest, jest dobrze. Ufaj Mu, że jeżeli teraz żyjesz i teraz to, co masz teraz, dziękuj Mu i że przyszłość też będzie dobra. Dlatego nie trzymać się w życiu jednego stołka. To jest, wydaje mi się, życie takie prawdziwe w chrześcijaństwie. Jeżeli Pan Bóg zabiera ci coś w życiu, nie denerwuj się, bo da ci więcej niż myślisz. Da ci znacznie więcej. On nigdy nie zabiera tylko po to, żeby cię jakby nie dać ci więcej. Jeżeli ci coś zabiera, to znaczy, że chce dać coś dla ciebie lepszego. Coś znacznie godniejszego, że On cię ma, naprawdę kocha i zasługujesz na więcej. Zasługujesz na większą Jego miłość. Zasługujesz na to, żeby naprawdę godnie w Nim żyć. Myślę, że to świadectwo też w jakiś sposób będzie dla kogoś pomocą i niech to będzie też i równie na chwałę Bożą. Wszystko to, co mówię tu, niech będzie na chwałę Bożą i Matki Bożej Niepokalanej Sercem. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem. Pa, pa.